Ocaleni przez krzyż. Święty Paweł mówi: Teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony w moim ciele dopełniam braki udręk Chrystusa dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Przypomnijmy sobie Ewangelię, kiedy Piotr w imieniu wszystkich powiedział: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Wtedy Jezus zaczął otwarcie mówić swoim uczniom, że musi iść do Jerozolimy i wiele przecierpieć, i że będzie zabity i zmartwychwstanie dnia trzeciego. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął mu mówić: Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: Zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo myślisz nie na sposób Boży, lecz na ludzki. Jakże odmienny wydaje się krzyż, jeśli postrzegany jest z perspektywy ludzkiej, a nie boskiej. Piotr chciał ocalić Jezusa od krzyża, podczas gdy Jezus chciał ocalić Piotra i nas wszystkich przez krzyż. Dla Piotra i dla nas wszystkich, jeśli nie myślimy według Boga, ale według świata, krzyż reprezentuje całokształt wszelkiego nieszczęścia, maksymalne cierpienie, śmierć. Pragniemy odrzucić cierpienie, ponieważ nie leży ono w naturze człowieka. Czytamy w Księdze Mądrości, bo śmierci Bóg nie uczynił i nie cieszy się ze zguby żyjących. Stworzył bowiem wszystko po to, aby było, i byty tego świata niosą zdrowie. Nie ma w nich śmiercionośnego jadu, ani władania otchłani na tej ziemi. Bo dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka. Uczynił go obrazem swej własnej wieczności. A śmierć weszła na świat przez zawiść diabła i doświadczają jej ci, którzy do niego należą.
Ponieważ Bóg nas kocha, przyjął ryzyko bycia nieodwzajemnionym i dlatego miłość przynosi cierpienie. W takim stopniu, w jakim kochamy, w takim też stopniu cierpimy. A ponieważ człowiek zgrzeszył, cierpienie jest nieuniknione. Dlatego Jezus mówi do Luizy: Córko moja, krzyż jest ciernistym owocem, który na zewnątrz jest przykry i kłujący, ale gdy usunie się ciernie i skórkę, znajduje się cenny i smaczny owoc. I tylko ten, kto jest cierpliwy, aby znosić przykrości ukłuć, może odkryć tajemnicę tego drogocennego i smacznego owocu. Tylko ten, kto zdoła odkryć tę tajemnicę, patrzy na niego z miłością oraz pożądliwie poszukuje tego owocu, nie zważając na ukłucia, podczas gdy wszyscy inni patrzą na niego z pogardą i go lekceważą. Księga Nieba, tom 7, 9 maja 1907 roku. Jezus zatem powiedział do swoich uczniów: Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Niech co dnia bierze swój krzyż. Kto wie, jaką minę mieli ci, którzy słuchali Jezusa. Wszyscy wiedzieli, czym jest krzyż. Najbardziej okrutne i haniebne narzędzie, za pomocą którego Rzymianie dokonywali egzekucji na skazanych. Co oni pomyśleli? A co my sądzimy? My myślimy o tym, jak bardzo Jezus wycierpiał podczas swojej męki. A co za tym idzie, myślimy o tym wszystkim jako o bolesnej sytuacji. Ale jak Jezus na to patrzy? Jezus przyjął krzyż od pierwszego dnia, od wcielenia. To prawda, że od tego momentu rozpoczęła się Jego męka i odkupienie. Zatem krzyż to nie tylko coś, co jest wykonane z dwóch drewnianych belek. Jak to wytłumaczyć? Krzyż tworzą dwie przeciwstawne, skrzyżowane belki. Przychodzą tu na myśl dwa tajemnicze drzewa, które znajdowały się w centrum ziemskiego raju. Drzewo życia i drzewo poznania dobra i zła, z którego człowiek miał nie spożywać.
Pierwsze drzewo przedstawia wolę Boga, a drugie wolę człowieka. Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, ma wolę Bożą, wolę Ojca i wolę ludzką. Te wole są w nim doskonale zjednoczone, utożsamione w jednej woli bosko-ludzkiej. Kiedy wola ludzka i Boża są przeciwstawne, jedna tworzy krzyż dla drugiej. Jezus uświęcił krzyż, a nie odwrotnie. Dlatego to nie krzyż uświęca, ale poddanie się woli Bożej, która tworzy prawdziwe i całkowite ukrzyżowanie. Jeśli Jezus znosił swoją mękę od pierwszej chwili swojego życia, to dlatego, że dźwigał w sobie nas wszystkich, całą ludzkość, a z nią wszystkie grzechy świata. Dlatego zastał te dwie wole przeciwstawne w formie krzyża i ze wzajemnym cierpieniem. Jednak dla niego krzyż, na którym się rozłożył już od samego wcielenia i na którym żył w spokojnym zawierzeniu, to ramiona Ojca, nieskończenie dobrego i umiłowanego. Ten krzyż przynosi nie śmierć, ale życie. Ten krzyż nie powinniśmy nieść ciągnąc, ale powinniśmy pozwolić, aby to On nas niósł w swoich ramionach. Ten krzyż nas ogołaca i napełnia Jezusem. W ten sposób puste przestrzenie dobra i życia, którymi jest cierpienie, zostają wypełnione dobrem i życiem Jezusa. Nie ma nikogo, kto nie musiałby przejść przez cierpienie. Jednak w jakim kierunku podąża? Cel i owoc krzyża zależą od tego, czego każdy z nas chce. I tu wkracza wiara. Na Kalwarii były trzy krzyże. Wszystkie trzy były krzyżami boleści. Oprócz krzyża Chrystusa z miłości, która nas odkupia i zbawia, jest krzyż dobrego złoczyńcy, krzyż pokuty i wiary w Chrystusa, krzyż, który prowadzi do zbawienia i życia, oraz trzeci krzyż, krzyż drugiego złoczyńcy, który umiera w desperacji bluźniąc. Jemu krzyż nic nie daje. Wszyscy tam się znajdujemy w jednym z tych trzech krzyży.
Dlatego Jezus mówi: krzyż przysposabia duszę do cierpliwości. Krzyż otwiera niebo i jednoczy niebo i ziemię, czyli Boga i duszę. Moc krzyża jest potężna. Kiedy krzyż wnika w duszę, nie tylko ma moc usuwania rdzy wszystkich ziemskich rzeczy, lecz także sprawia, że dusza znudzona jest rzeczami ziemskimi, czuje do nich wstręt i gardzi nimi. Sprawia natomiast, że smakują jej i podobają się rzeczy niebieskie. Jednak cnotę krzyża uznają nieliczni, tak więc gardzą nim. Księga Nieba, tom 2, 16 maja 1899 roku. Córko moja, to nie uczynki, ani wygłaszanie mów, ani moc cudów dały jasno poznać, że byłem Bogiem. Kiedy zostałem postawiony na krzyżu i na nim wywyższony jak na własnym tronie, wtedy zostałem uznany za Boga. Tak więc tylko krzyż objawił światu i całemu piekłu, kim naprawdę byłem. Wszyscy więc byli wstrząśnięci i rozpoznali swojego Stwórcę. To krzyż zatem objawia duszy Boga i pozwala poznać, czy dusza rzeczywiście należy do Boga. Można powiedzieć, że krzyż odkrywa wszystkie ukryte części duszy i objawia Bogu i ludziom, kim ona jest. Księga Nieba, tom 4, 8 marca 1899 roku. Nie powinniśmy być zaskoczeni ani gorszyć się cierpieniami chwili obecnej, ponieważ, jak mówi święty Paweł, niewielkie bowiem utrapienia naszego obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku dla nas, którzy się wpatrujemy nie w to, co widzialne, lecz w to, co niewidzialne. To bowiem, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. Do tajemnic chwalebnych dociera się dopiero po tajemnicach bolesnych. Trzeba przejść przez wiele ucisków, aby wejść do Królestwa Bożego, mówili apostołowie, umacniając dusze uczniów i zachęcając do wytrwania w wierze.
Święty Paweł mówił o udrękach Chrystusa dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół, ponieważ Kościół powinien odtwarzać, czyli przeżywać jako całość w swojej historii, całe historyczne życie osobiste Jezusa Chrystusa. W ten sposób my, jako Kościół, dotarliśmy już do Jego męki. Widzimy proroczą zapowiedź tego w pierwszym rozdziale trzeciego tomu Księgi Nieba. Przebywając w swoim zwyczajowym stanie, mówi Luiza, znalazłam się poza sobą, w kościele. Był w nim kapłan, który odprawiał ofiarę mszy świętej. Gdy to czynił, gorzko płakał i powiedział: Kolumna mojego kościoła nie ma na czym się oprzeć. Kiedy to mówił, ujrzałam kolumnę, której wierzchołek dotykał nieba, a pod tą kolumną znajdowali się księża, biskupi, kardynałowie i wszyscy inni dostojnicy, którzy wspierali tę kolumnę. Jednak ku mojemu zdziwieniu spojrzałam i zobaczyłam, że niektórzy z tych ludzi byli bardzo słabi, niektórzy na wpół zdegradowani, inni chorzy, jeszcze inni pełni błota. Bardzo niewielu było w stanie ją wesprzeć. Tak więc ta biedna kolumna chwiała się i nie mogła ustać w miejscu z powodu wielu wstrząsów, które otrzymywała od dołu. Nad tą kolumną był Ojciec Święty, który złotymi łańcuchami i promieniami, które wysyłał z całej swojej osoby, robił wszystko, co mógł, aby ją wesprzeć, przykuć i oświecić ludzi, którzy mieszkali poniżej. Pomimo że niektórzy uciekali, by móc swobodnie się deprawować i brudzić błotem. Co więcej, Ojciec Święty robił co mógł, aby związać i oświecić cały świat. Kiedy to widziałam, kapłan, który odprawiał mszę świętą, nie jestem pewna, czy był to kapłan, czy nasz Pan, ale z mowy wynikało, że był to Jezus, jednak nie jestem tego pewna. Przywołał mnie do siebie i powiedział do mnie: Córko moja, zobacz, w jakim opłakanym stanie znajduje się mój Kościół. Ci sami ludzie, którzy mieli go wspierać, upadają i swoimi dziełami go obalają, uderzają w niego, a nawet go oczerniają. Żeby temu zaradzić, muszę przelać tak dużo krwi, aby utworzyć kąpiel, która obmyje to zgniłe błoto i uleczy ich głębokie rany. Wtedy uzdrowieni, wzmocnieni i upiększeni tą krwią będą mogli być zręcznymi narzędziami do wsparcia tej kolumny, tak aby była stabilna i trwała. Potem ujrzałam krwawą masakrę, jakiej dokonano na ludziach znajdujących się pod kolumną. Co za straszna tragedia! Bardzo mało było ludzi, którzy nie byli ofiarą. Byli tak zuchwali, że próbowali nawet zabić Ojca Świętego. Ale wtedy wydawało się, że dzięki tej przelanej krwi i dzięki tym krwawym i zmasakrowanym ofiarom, ci, którzy pozostali, stawali się silni, tak iż mogli wesprzeć kolumnę i nie dopuścić, by się chwiała. Och, jakie to szczęśliwe dni! Potem nadeszły dni triumfu i pokoju. Oblicze ziemi wydawało się odnowione, a kolumna nabierała swojego pierwotnego blasku i piękna. O szczęśliwe dni! Pozdrawiam was z daleka, gdyż oddacie tak wiele chwały mojemu Kościołowi i tak wiele czci Bogu, który jest jego głową. 1 listopada 1899 roku. Zakończymy innym rozdziałem z czwartego tomu Księgi Nieba, 2 września 1901 roku. Dziś rano mój ukochany Jezus ukazał się zjednoczony z Ojcem Świętym i zdawał się do Niego mówić. To, co przecierpieliście dotychczas, ty i Kościół, to nic innego jak wszystko to, przez co ja przeszedłem od początku mojej męki aż do wyroku śmierci. Synu, nie pozostaje ci nic innego, jak tylko dźwigać krzyż na Kalwarię. Kiedy to mówił, wydawało się, że błogosławiony Jezus wziął krzyż i położył go na ramionach Ojca Świętego. Sam pomagał mu go dźwigać.
Kiedy to czynił, dodał: Wydaje się, że mój Kościół jest jakby umierający, zwłaszcza jeśli chodzi o warunki społeczne. Z niepokojem wyczekują okrzyku śmierci. Ale odwagi, mój synu. Po tym jak dotrzesz na górę, gdy krzyż zostanie wywyższony, wszyscy będą wstrząśnięci, a Kościół porzuci swój umierający wygląd i odzyska pełnię sił. Krzyż będzie jedynym środkiem. I tak jak krzyż był jedynym środkiem, który wypełnił pustki wytworzone przez grzech i zjednoczył Boga i człowieka, oddzielonych od siebie nieskończoną odległością, tak też w obecnych czasach jedynie krzyż wyniesie czoło mojego odważnego i promieniującego Kościoła oraz zmyli i przepędzi wrogów. Dodam, aby ci, którzy potrafią zrozumieć, zrozumieli, że fragment ten w niezwykły sposób przypomina upublicznioną proroczą i symboliczną wizję tajemnicy fatimskiej. Kto może, niech ją przeczyta i porówna i zrozumie, kim jest ten Ojciec Święty.